Nazywam się Tomasz Ryszczuk, jestem koordynatorem projektu Z młodzieżą w nowe programy unijne.
Ja nazywam się Daniel Nowakowski, jestem uczestnikiem projektu od dwa tysiące trzynastego roku.
Miasto i gmina Czerniejewo to miasto warte odwiedzenia przez turystów, którzy zmierzają do Gniezna, pierwszej stolicy Polski, i do Czerniejewa mają wtedy bardzo blisko.
Leżące na szlaku piastowskim miasto i gmina Czerniejewo znajduje się w obrębie województwa wielkopolskiego i powiatu gnieźnieńskiego. Czerniejewo położone jest w odległości piętnastu kilometrów na południowy zachód od Gniezna.
W skład gminy wchodzi dwadzieścia pięć wsi, w tym czternaście sołectw i miasto Czerniejewo.
Czerniejewo należy do starszych miejscowości Wielkopolski i bez wątpienia odgrywało jakąś rolę w państwie pierwszych Piastów. Według nieudokumentowanych tradycji stanowiło osadę targową z jedenastego wieku leżącą przy dawnej drodze z Giecza do Gniezna. Pierwsza historyczna wzmianka o Czerniejewie znalazła się w dokumencie Przemysława drugiego z tysiąc dwieście osiemdziesiątym czwartym roku.
Prawa miejskie Czerniejewo uzyskało w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku. Z tamtych czasów pochodzi herb miasta, przedstawiający na czerwonym tle białą wieżę forteczną. Główną atrakcją turystyczną Czerniejewa jest barokowo-klasycystyczny zespół pałacowy. Pałac zbudowany dla generała Jana Lipskiego w drugiej połowie osiemnastego wieku, oficyny, stajnie i wozownia. Przy pałacu rozciąga się park o powierzchni trzynastu hektarów w stylu angielskim, z licznymi stawami i starym drzewostanem. Pałac w Czerniejewie to prawdziwa królewska rezydencja, jedna z najokazalszych w Wielkopolsce.
Chciałem serdecznie powitać burmistrza miasta i gminy Czerniejewo, Tadeusza Szymanka.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie burmistrzu, jakieś najbliższe inwestycje w gminie Czerniejewo planowane?
Yy, najbliższe to znaczy w perspektywie roku, tego roku, przyszłego roku?
Najbliższego czasu, czyli tego roku nie będzie.
Tego roku. Yy, mamy kilka inwestycji, które są takimi sztandarowymi tegorocznymi. Jedną z najważniejszych jest budowanie obwodnicy, mini obwodnicy w Czerniejewie łączących dwie drogi powiatowe, przy której znajdują się działki pod działalność gospodarczą. Myślę, że do końca tego roku, a najpóźniej wiosną powinna inwestycja zostać zakończona, bo ona jest rozłożona na cały rok. W najbliższym czasie ogłaszamy już niestety, ale trzeci przetarg, bo dwa pierwsze były zbyt drogie. Te czasy są takie, że niestety to, co zaplanujemy w budżecie, to nie wystarcza na inwestycje. W związku z powyższym tych inwestycji może być troszeczkę mniej, bo inflacja nam część środków zjadła.
Planujemy też kilka inwestycji drogowych, kilka inwestycji wodno-kanalizacyjnych. Chcielibyśmy tę inwestycję tegoroczną zamknąć kwotą około ośmiu do dziesięciu milionów złotych. Natomiast jeżeli chodzi o taką perspektywę dwu-, trzyletnią, to takim dość poważnym przedsięwzięciem, które chcemy zrealizować, jest budowa nowego ośrodka zdrowia w Czerniejewie. Będzie to ośrodek bardzo nowoczesny, w miejscu zbliżonym właśnie do tego miejsca, gdzie tu jesteśmy. Planujemy w przyszłym roku rozpocząć budowę, najpierw pozyskać środki i rozpocząć budowę. Będzie to ośrodek zdrowia około sześciuset metrowy. Przypomnę, że obecny to jest sto sześćdziesiąt metrów, także staramy się dbać przede wszystkim o dobro naszych mieszkańców, szczególnie osób starszych, które korzystają z tego ośrodka, a obecny już nie spełnia takich kryteriów i wymagań, jakie byśmy sobie życzyli. Planujemy też w przyszłym roku budowę drugiego klubu seniora w Żydowie. No i oczywiście to, co zawsze dla mieszkańców jest bardzo istotne, czyli remonty i budowy dróg. W tej chwili projektujemy kilka dróg, między innymi ulicę Szkolną, między innymi drogi osiedlowe. Mam nadzieję, że inflacja, która w tej chwili nas tak dopadła, nie spowoduje, że duża część tych inwestycji nie będzie mogła być zrealizowana.
Jeżeli chodzi o obiekt, w którym się teraz znajdujemy, jeżeli mogę prosić o kilka słów na temat powstania tego obiektu.
Do koncepcji, do koncepcji przygotowawczej do budowy tej hali widowiskowo-sportowej w Czerniejewie, którą mamy za sobą za plecami, przystąpiliśmy w dwa tysiące piętnastym roku. W dwa tysiące piętnastym, szesnastym trwały prace koncepcyjne i projektowe. W dwa tysiące siedemnastym roku wiosną zaczęliśmy budowę, zakończyliśmy ją latem dwa tysiące dziewiętnastego roku i od tej pory obiekt jest użytkowany, choć trzeba z przykrością powiedzieć, że czas pandemii nam troszeczkę go przyblokował, bo bardzo często były takie momenty, kiedy nie wolno było prowadzić zajęć. Natomiast obiekt ten został zbudowany ze środków budżetu gminy i w dużej części z, ze środków rządowych z Ministernego Pro-, Programu Rozwoju Sportu, ministra sportu, który był tym, który nam te pieniądze przyznał. Myślę, że te środki, które pozyskaliśmy, jednocześnie które wydaliśmy w postaci dziewięciu milionów, bo tyle kosztowała budowa hali, w dzisiejszych czasach byłyby nierealne, bo gdyby chcieć, żeby taki obiekt powstał dziś, to trzeba by drugie tyle co najmniej dołożyć do budowy, więc na szczęście wybudowaliśmy piękny, nowoczesny obiekt z miejscami parkingowymi, z bezpiecznymi miejscami, z bezpiecznym łącznikiem, który w środku ma zarówno dużą salę pełnowi-, pełnowymiarową, boisko fitness, boisko do squasha, siłownię, saunę, no i wiele, wiele jeszcze pomieszczeń, które służą na bieżąco do działalności. Obiekt się cieszy ogromnym powodzeniem. Myślę, że Decyzja, którą podjęliśmy kilka lat temu, dzisiaj przynosi pożądany rezultat w postaci funkcjonowania tego, no moim zdaniem bardzo nowoczesnego, nie tylko moim, bardzo nowoczesnego obiektu.
No, prezentuje się bardzo ładnie, chociaż jeszcze tam nie byłem.
Nie będę komentował tego.
Ja, ja
Nie będę komentował.
Wytniemy to. Wytniemy to.
To teraz te miejsca turystyczne w gminie Czerniejewo, które pan polecił.
Znaczy, miasto i gmina Czerniejewo są ciekawymi turystycznie miejscami ze względu chociażby na bliskość lasu, e, który otacza e, poszczególne miejscowości, e, bliskość terenów e, do większych aglomeracji, takich jak Poznań, Września czy Gniezno. Natomiast jeżeli chodzi o takie najciekawsze i najbardziej przez turystów od wielu, wielu lat uczęszczane miejsca, to przede wszystkim piękny zespół pałacowo-parkowy w Czerniejewie, który jest jedną z większych rezydencji magnackich w Wielkopolsce. Bardzo ciekawym od paru lat i taką też, takim miejscem jest, są lawendowe zdroje w miejscowości Pakrzyn, gdzie można w pięknych warunkach lawendy zrobić sobie zdjęcia, skorzystać z lodów lawendowych, gdzie możemy spokojnie, spokojnie i miło spędzić czas. Myślę, że samo Czerniejewo też jest bardzo urokliwym miasteczkiem na spacery, na zwiedzanie i spędzenie miłego czasu.
Dziękuję bardzo. Tutaj wszystkie pytania z mojej strony.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Jan Kulpiński. Jestem przewodniczącym Rady Miasta i Gminy Czerniejewo. Moje dorosłe życie związane jest z Czerniejewem od pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, gdzie rozpocząłem pracę zawodową jako wychowawca w Państwowym Domu Dziecka, a następnie pracowałem w szkole podstawowej w Czerniejewie. Moje kontakty i moja praca w Radzie Miasta i Gminy Czerniejewo rozpoczęła się od kadencji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, pełniąc funkcję przewodniczącego Komisji Oświaty, Zdrowia i Kultury. Rozwiązywałem problemy związane z kształceniem i wychowaniem naszej młodzieży. W kadencji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa byłem członkiem zarządu Miasta i Gminy Czerniejewo, a jednocześnie przewodniczącym Komisji Oświaty oraz pełnomocnikiem burmistrza do spraw wdrożenia oświaty, czyli wprowadzenia gimnazjum do szkolnictwa, y, w Polsce. W kadencji dwa tysiące dwa dwa tysiące sześć pełniłem funkcję burmistrza miasta i gminy Czerniejewo. Obecnie od dwa tysiące czternastego roku jestem przewodniczącym Rady Miasta i Gminy Czerniejewo.
Nie wszyscy wiedzą, że Czerniejewo to miasto, w którym się urodził ksiądz Onufry Kopczyński, twórca gramatyki języka polskiego. Historia księdza Onufrego Kopczyńskiego jest niekiedy zaskakująco mało znana wśród mieszkańców nie tylko powiatu gnieźnieńskiego czy Wielko-, województwa wielkopolskiego, ale całej Polski. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku radny Rady Miasta i Gminy Czerniejewo, pan Witold Konieczny, świętej pamięci już, zwrócił uwagę, że ksiądz Onufry Kopczyński powinien być rozpropagowany wśród dzieci i młodzieży. I tak powstała idea, aby organizować w Czerniejewie konkursy gramatyczno-ortograficzne księdza Onufrego Kopczyńskiego. Formuła się zmieniała, ale konkursy trwają do dzisiaj, chociaż ostatnie dwa lata pandemia zakłóciła ten cykl. Stoimy pod pomnikiem księdza Onufrego Kopczyńskiego, który w tym miejscu stoi od lat pięćdziesiątych. Pierwszy pomnik księdza Onufrego Kopczyńskiego został ufundowany i postawiony w zespole pałacowym w Czerniejewie przez hrabiego Skórzewskiego na początku dwudziestego wieku. Następnie w okresie po zaborach pomnik został przeniesiony tutaj pod kościół, ale lata tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, wybuch drugiej wojny światowej, okupanci spowodowali, że ten pomnik został, uległ zniszczeniu. Dwóch śmiałków z Czerniejewa pozwoliło sobie w nocy zakraść się i wykraść medalion oraz wspaniały napis pierwszemu twórcy gramatyki języka polskiego i te relikty zakopano w ogrodzie plebanii w Czerniejewie. Po wojnie pomnik został odbudowany, ale wykorzystano tylko medalion. Natomiast tablica z napisem dopiero w latach osiemdziesiątych została wmurowana na pamiątkę budynek szkoły podstawowej w Czerniejewie. Szkoły, która od pięćdziesięciu lat nosi imię księdza Onufrego Kopczyńskiego. Cóż można powiedzieć jeszcze o Kopczyńskim? Ksiądz Onufry Kopczyński jest aktualnie coraz bardziej znany w Czerniejewie. W roku dwa tysiące siedemnastym obchodziliśmy dwusetną rocznicę nadania złotego medalu księdzu Onufremu Kopczyńskiemu za gramatykę języka polskiego. Odbyła się uroczysta sesja Rady Miasta i Gminy Czerniejewo dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, na której to Rada Miasta i Gminy Czerniejewo dzięki fundator-, fundatorom prywatnym pozyskała brązowy medal wybity na tą okoliczność dwieście lat temu za gramatykę języka polskiego.
Aktualnie medal znajduje się we władaniu Rady Miasta i Gminy Czerniejewo, ale myślę, że przyjdzie czas, że ten obiekt kulturalny znajdzie swoje miejsce w Izbie Pamięci Szkoły Podstawowej w Czerniejewie.
Dzień dobry. Nazywam się Elżbieta Gronowska-Wegner. Mieszkam w gminie Czerniejewo od urodzenia. Radną jestem od dwa tysiące czternastego roku. Jest to obecnie moja druga kadencja. W Radzie pracuję jako wiceprzewodnicząca Komisji Oświaty, Kultury, Zdrowia i Opieki Społecznej. Należę do Komisji Rewizyjnej Rady Miasta i Gminy oraz należę do Społecznej Komisji Mieszkaniowej. Jako radna pragnę pomagać wszystkim mieszkańcom naszej gminy. Lubię gminę Czerniejewo, dlatego że dobrze się tutaj mieszka, pracuje i odpoczywa. Z wykształcenia jestem farmaceutą. Od dwa tysiące drugiego roku prowadzę własną działalność gospodarczą, którą jest apteka. Dziękuję.
Sławomir Zakrzewski, jestem nauczycielem historii w Szkole Podstawowej w Czerniejewie. Urodziłem się tu, w tej miejscowości, w Pawłowie. Od dwudziestu lat jestem, od dwa tysiące drugiego roku dokładnie jestem radnym Rady Miasta i Gminy w Czerniejewie. Dostałem takie pytanie, co oznacza bycie radnym, co radny powinien robić. No, radny powinien radzić, tak? A że jest to pełnienie funkcji społecznych i obywatelskich, no to powinien też dla tego społeczeństwa coś konkretnego robić. No, rodzą się kolejne pytanie, no, co to znaczy radzić, jak radzić, tak? No można odpowiedzieć dobrze. Co robić dla społeczeństwa też on można odpowiedzieć dobrze. Tylko co to znaczy, prawda? E, myślę, że należy szukać tej odpowiedzi w czymś, co, co się nazywa taką etyką utylitarną, w takiej użyteczności, w tym e, poszukiwaniu, e, robieniu takim bilansu e, zysków i strat w całej tej działalności. Mm, ale nie chodzi o taki, e, taki bilans matematyczny, suchy. Mm. Radny powinien być aktywny. Powinien e, myśleć w kategoriach e, jak najszerszej, najszerzej rozumianego społeczeństwa. Pawłowo to miejsce narodzin kapitana Pawła Cymsa, bohatera walk o niepodległość Wielkopolski, bohater walk w Powstaniu Wielkopolskim, dowódca oddziału, który wyzwola, wyzwolił Kujawy, wyzwoliciel Inowrocławia. Człowiek, który brał później udział w Powstaniu Śląskim oraz w kampanii wrześniowej. No, wyjątkowa postać.
I sołectwo z przeogromnym, przeogromnym zaangażowaniem obecnego i poprzedniego sołtysa wykonało, no i ludzi oczywiście, wykonało ten tu oto skwer. Ostatnio, w zeszłym roku został on połączony ścieżką rowerowo-pieszą z Gnieznem i dzięki temu stało się to kapitalne miejsce takie turystyczne. Także można przyjechać z Gniezna, zrobić sobie taki rajd rowerowy. Rewelacyjna sprawa.
Witam serdecznie w Urzędzie Gminy Czerniejewo.
Dzień dobry, witam. Nazywam się Beata Brzezińska, jestem inspektorem do spraw obsługi interesanta i ochrony danych.
Jak długo Pani pracuje w gminie Czerniejewo?
Pięć lat.
I co Pani najbardziej lubi w gminie Czerniejewo?
Szlaki turystyczne.
Który szlak najbardziej lubi?
Ten, który prowadzi do Jezior Babskich, czyli kompleksu pięciu jezior zlokalizowanych w kompleksie lasów należących do Nadleśnictwa Czerniejewo.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Jestem u Pani Kamili Staniszewskiej. Na jakim stanowisku w gminie Czerniejewo Pani pracuje?
W urzędzie pracuję na, obecnie na stanowisku specjalisty do spraw obsługi Biura Rady, dokładnie od marca dwa tysiące trzynastego roku.
Co Pani lubi w gminie Czerniejewo?
Co lubię, czy za co lubię gminę Czerniejewo?
To i to.
Za co lubię gminę Czerniejewo? Przede wszystkim lubię za krajobraz, gdzie jest bardzo dużo zieleni. Lubię tutaj mieszkać ze względu na ciszę, spokój, przestrzeń, las. Mam tutaj przyjaciół i znajomych oraz rodzinę.
Jakie, jakie atrakcje turystyczne Pani poleca i dlaczego w gminie Czerniejewo?
W gminie Czerniejewo mamy wiele atrakcji turystycznych oraz mamy wiele atrakcji do spędzania wolnego czasu. Mamy halę sportową, mamy boiska sportowe, mamy place zabaw, szlak misiów, piękny pałac zabytkowy z parkiem.
Co najbardziej Pani poleca w gminie Czerniejewo?
Osobiście co mogę polecić i co najbardziej mi się podoba, to fioletowe pole lawendy w miejscowości Pakszyn. Naprawdę jest to niesamowity urok, a spacerując sobie wśród grządek lawendy poczuć ten fantastyczny zapach. Można skosztować kawy lawendowej, lodów lawendowych, można odpocząć. Pola lawendowe na pewno są atrakcją dla amatorów fotografii. Tak więc z szczerego serca polecam. Najlepiej na przełomie miesiąca czerwiec-lipiec.
Czym jeszcze się Pani zajmuje?
Oprócz Biura Rady i współpracy z Radą, radni, zarówno jak i mieszkańcy, zawsze mogą liczyć na moją pomoc w miarę moich możliwości i kompetencji. Dodatkowo jestem jeszcze gminnym koordynatorem do spraw rozwiązywania problemów alkoholowych w Czerniejewie. Pracuję z osobami uzależnionymi oraz członkami ich rodzin. Jako komisja staramy się motywować takie osoby, aby zaprzestały swoich nałogów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jaką rolę pełnią, pełnią Panie w Urzędzie Gminy Czerniejewo?
Nazywam się Aleksandra Krygier, jestem inspektorem do spraw ochrony środowiska.
Witam Państwa, nazywam się Renata Siemińska, jestem kierownikiem referatu rolnictwa, ochrony środowiska, gospodarki odpadami i gospodarki komunalnej w tutejszym urzędzie.
Pani Renato, jak Pani długo pracuje w gminie Czerniejewo?
W Urzędzie Miasta i Gminy Czerniejewo pracuję od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Trochę życia swojego poświęciłam temu urzędowi, tej gminie i mieszkańcom.
I to samo pytanie kieruję tutaj do Pani.
Ja pracuję od marca dwa tysiące siódmego roku. Moje stanowisko od początku troszkę ewoluowało, ponieważ zaczęłam pracować jako inspektor i zajmowałam się rejestracją ewidencji działalności gospodarczej, wydawaniem zezwoleń alkoholowych. Następnie miałam tą szansę organizować imprezy kulturalne, a także promocyjne, ale cały czas od samego początku towarzyszyła mi ochrona środowiska i cieszę się bardzo z tego tytułu, ponieważ jest to moje wykształcenie zawodowe.
Ciekawe miejsca według Pań w gminie Czerniejewo, które warto polecić.
Wiele jest takich miejsc, ale jedno, na które chciałabym ja zwrócić uwagę i które jest mi bardzo, bardzo bliskie, to są pola lawendowe w Pakrzynie, cieszące się bardzo dużym zainteresowaniem, ciągle się rozwijające i jest to naprawdę nasza, nasza chluba. Myślę, że takich miejsc jest wiele, ale każdy może mieć swoją perełkę, którą chce zaprezentować.
I według Pani?
Naszą chlubą na pewno są lasy czerniejewskie, których mamy ich na naszym terenie bardzo wiele. Ale ja swoim sercem jestem przy Grobli Czerniejewskiej, bo miałam akurat okazję ten projekt pilotować. Jest to projekt utworzenia ścieżki edukacyjno-przyrodniczej. Mamy tutaj nie tylko wprowadzoną zieleń, drzewa, nasadzenia, jakieś wieloletnie krzewy, byliny, ale mamy również domek dla kaczek, mamy ścieżkę zdrowia. Także każdy tutaj znajdzie coś fajnego dla siebie i serdecznie Państwa zapraszam na wizytę właśnie do Czerniejewskiej Grobli.
Z czego jest Pani dumna jako kierownik referatu?
O, bardzo ważne pytanie, bardzo serdecznie dziękuję za nie. Jest wiele rzeczy, z których jestem dumna. Przede wszystkim, szanowni państwo, jest to czystość, o którą dbamy w Czerniejewie. Czystość zarówno wiosenna, letnia i jesienna, a przede wszystkim dbanie o zimowe utrzymanie dróg i chodników, placy, przystanków autobusowych w czasie zimy, ukwiecenie naszego pięknego miasteczka, zieleń, kosze, czystość, jeszcze raz czystość i zadowolenie naszych turystów i mieszkańców z tego miasteczka.
W referacie jesteśmy też odpowiedzialni za koszenia poboczy, za transport ludzi. Udało nam się zakupić sprzęt dzięki hojności radnych i mieszkańców, którzy bardzo pięknie płacą podatki. Dlatego też mamy tutaj z tyłu za mną jest nowy sprzęt, który zakupiliśmy w ubiegłym roku. Bardzo zabiegałam o to, żeby znalazły się środki w budżecie, żebyśmy mogli ten sprzęt dokupić. W tym roku może niewidoczny jest w kadrze, ale jest zakupiony nowy sprzęt, jest to pług do odśnieżania, zimowego utrzymania dróg, jest kosiarka na wysięgniku zakupiona, która już zaczęła pracę w tym sezonie letnim. Jest też samochód Renault Master zakupiony, który wykorzystują pracownicy przy organizacji również imprez, także wszechstronne wykorzystanie tego sprzętu. Jestem z tego bardzo zadowolona, z szeregu różnych działań, które wykonują pracownice pracujące w referacie, także jest się naprawdę czym pochwalić.
Dziękuję Pani bardzo.
Dziękuję bardzo.
Słyszałem, że w gminie Czerniejewo panuje hasło „Zabujaj się w gminie Czerniejewo”. Jak Pani rozumie to hasło?
To hasło nawiązuje do um, rozstawionych ławeczek, um, na których można się pobujać. Są to ławeczki, które są rozstawione w wielu różnych fajnych, ciekawych miejscach, takich, a, a, um, takich atrakcyjnych pod względem turysty. Temu towarzyszy również taki szlak misiów czerniejewskich. Są to misie tematyczne związane z różnego rodzaju też a to miejscami, a to też zawodami, które tutaj są powszechne w naszej okolicy.
Mam okazję gościć Panią radną Danutę Winiarską z powiatu gnieźnieńskiego.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam panów reżyserów.
Pani Danuto, jak długo jest Pani radną i czym się Pani zajmuje w Radzie?
W Radzie Powiatu Gnieźnieńskiego jestem praktycznie od początku. Zawsze interesowały mnie sprawy związane z powiatem, a dotyczące gmin z mojego okręgu wyborczego, w którym jest właśnie też Czerniejewo, czyli drogi, szpital i szkolnictwo ponadpodstawowe.
Co udało się Pani zrobić dla gminy Czerniejewo?
Przez tyle lat, jak istnieje powiat, zawsze współpraca układała się bardzo dobrze z samorządem gminnym. Przeprowadziliśmy wiele inwestycji, szczególnie w zakresie dróg, ale także mieszkańcy gminy Czerniejewo mogli korzystać z zasobów powiatowych, tak jak już wcześniej wspominałam, w zakresie szkolnictwa ponadpodstawowego czy szpitala.
Co sądzi Pani o gminie Czerniejewo jako miejscu?
Gmina Czerniejewo dla mnie jawi się miejscem dla młodych ludzi do zamieszkania. Są to piękne tereny, jest bardzo fajna infrastruktura. Widać, że władze gminy dbają, widać współpracę z samorządem, współpracę z radami sołeckimi, klubami seniora i klubami, kołami gospodyń wiejskich. Widać tą integrację mieszkańców i wyjście władz gminy w kierunku oczekiwań mieszkańców. Jest to bardzo ważne. Gmina się rozwija, jest bardzo ładna i myślę, że jest to miejsce dla młodych.
Jakie miejsca turystyczne Pani poleciła w gminie Czerniejewo?
No myślę, że bezsprzecznie z tyłu widoczny pałac. Jest to miejsce, które jest charakterystyczne dla gminy Czerniejewo, dla miasta Czerniejewa, ale też nie zapominajmy o infrastrukturze drogowej, o ścieżkach rowerowych, które mogą nas zaprowadzić do lasów czerniejewskich, które są bogate w, w owoce leśne, jako miejsca wypoczynku i myślę, że to też jest godne polecenia.
Dziękuję. Tyle z mojej strony. Dziękuję Pani bardzo za poświęcony czas.
Ja także dziękuję i pozdrawiam wszystkich mieszkańców gminy Czerniejewo.